V. Robimy ustawkę z agentami wywiadu Brazylii. Kogoś dla nich znajdziesz. Tylko słuchaj. Sprawdziłem ich i okazuje się, że działają bez zgody mamy i taty.
Jak się czujesz? Tak, wiesz.
To znaczy?
Chodzi o to, że nasi klienci, choć są oficerami agencji wywiadu Brazylii, to działają bez wiedzy agencji.
O, dlaczego?
Przeceniasz mnie, V. Nie znam wszystkich odpowiedzi. Musisz im zadać to pytanie. Powodzenia.
Pojechała do swojego ojca, do Night City. Jak będzie miała szczęście, to nigdy.
Witam. Steven Santos. Agencja Wywiadu Federacyjnej Republiki Brazylii.
Tak. Mamy namierzone te procesory. Mhm.
Gustowne wnętrze. Nie wygląda na dobrane przypadkowo.
Negocjujemy.
To własność agencji i punkt operacyjny. Zaraz zresztą dam ci próbkę naszych możliwości. Sprawdzimy cię.
Pewnie. Sprawdźmy, co o mnie wiecie.
Nie ruszaj się. O, są i powiązania. Były agent kontrwywiadu Arasaki zwolniony w trybie natychmiastowym. Brak odprawy. O, to musiało zaboleć.
A o skoku na Konpeki Plaza nic nie macie?
Część danych jest zaszyfrowana. Uprawnienia czwartego stopnia? Kim ty jesteś, co?
Bierzemy go.
Anna.
Sygnał może w każdej chwili zniknąć. Nie mamy czasu. Vi, spójrz na ekran.
Hens mówił, że kogoś szukacie. Rozumiem, że to ten facet.
No, brawo.
To Mark Bana. 37 lat, w agencji od 12. 183 cm wzrostu, brunet, dobrze zbudowany, przeszkolenie bojowe.
Bana zaginął w Dogtown 6 miesięcy temu. Przed samym zniknięciem prosił o pomoc. Mamy nagranie.
Dostałem. Kurwa. Idą po mnie. Idą. Przyślijcie kogoś. Proszę.
Biomonitor Bany uaktywnił się kilka dni temu. Sygnał dochodzi z Dogtown i przemieszcza się. Pytania?
Wiem, że nie macie autoryzacji swojej agencji. Czemu więc to robicie?
Więc musiał nas sprawdzić. Cwany chujek.
Profesjonalista. Zgadza się. Działamy bez zgody agencji. Pytasz dlaczego? Gdy Bana zaginął, agencja uznała go za zabitego w akcji, choć ciała nigdy nie odnaleziono. Teraz, gdy pojawił się sygnał z jego biomonitora, umywają ręce. Według systemów szansa, że Bana żyje, nie przekracza 4%. Pieprzyć systemy. Wypieli się na niego sukinsyny. Ale my tego nie zrobimy. Tak się po prostu nie robi. Są pewne zasady.
Dlaczego Bana jest dla was taki ważny?
Dzięki niemu jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. To on nas zrekrutował.
Poza tym czasem dzieje się coś tak niesprawiedliwego, że trudno siedzieć z założonymi rękami, okej? Liczą się dwie rzeczy. Pierwsza, Bana to nasz przyjaciel. Jesteśmy mu coś winni. Druga, płacimy ci za to, żebyś sprawdził jego sygnał, jasne?
Z konsekwencjami sobie poradzimy.
Macie jeszcze jakieś niespodzianki?
No, niestety.
Słuchaj, sygnał z biomonitora Bany idzie z Muzeum Organitopia w Terra Cognita. Problem jest taki, że są tam kosiarze. Ciągną do sygnału jak ćmy do lampy, a to nie wszystko.
Z kosiarzami jest Boris Ribakow, eks-operator specnazu. Pies wojny. Pieprzona maszyna do zabijania.
Dobra, wszystko jasne. Biorę się do roboty.
Wysyłam ci koordynaty. Anna do ciebie zadzwoni, gdy zbliżysz się do sygnału.
Znajdź Banę. Albo chociaż ten cholerny biomonitor.
Postaram się.
Za ile wyhodujesz białko?
Ale to dobre, czy to co ostatnie?
Ludzie muszą się dowiedzieć. Widziałem. Tym razem na pewno.
Ostatni transport nam się opóźnia. Podjedź jutro, to będziemy mieć cały towar. Dobra. Ale lepiej, żebym nie musiała wypuszczać trzeci.
Ognia, kurwa!
Uch, lepiej wyglądasz. I co, coś mówią?
Ni chuja. Weszli, pozamykali drzwi, do teraz kontakt zerwany.
Блять.
W końcu. Już myślałem, że nikt po mnie nie przyjdzie.
Jak się do mnie podpiąłeś?
Zhakowałem wewnętrzną sieć. Ale poczekaj z pytaniami. Jestem ranny, a jeszcze ci kosiarze.
Rozumiem. Gdzie jesteś?
Najpierw idź do głównej sali muzeum, a potem cię pokieruję.
Słyszysz mnie? Sukinsyn, ty gdzie?
Jak ja nienawidzę tego tchórzliwego frajerstwa!
Chuj oszukuje!
Wyjebałem wszystkie kule! Chwila! Chowaj pizdę, bo strzelę! Pięknie!
Udało ci się. Idź do hali głównej. Na końcu znajdziesz schody. Wejdź po nich. Czekam w pokoju na piętrze. Tylko proszę, uważaj. Gdzieś w pobliżu jest ich żołnierz sił specjalnych, Rybakow. Miej się na baczności. Dobrze. Rybakow nie żyje. Czekam w pokoju na piętrze.
Vi? Tu Anna. Zbliżasz się do sygnału Bany.
On chyba żyje.
Co? Słuchaj, zostaję na łączach.
Hej, tylko spokojnie.
Wszystko wytłumaczę.
Co ty tu robisz?
Czekałam na was. Jestem Katia Karelina, Sowoil. Potrzebuję pomocy waszej agencji. Domyślam się, że jesteś na łączach ze swoimi ludźmi.
Słyszą cię. Gdzie jest Bana?
To już nieważne. Bana nie żyje.
Zabiłaś go, tak? To przed tobą uciekał.
Posłuchaj. Naraziłam się własnej korporacji. Sowoil mnie ściga. Sowoil! Oni mi nie odpuszczą, rozumiesz?
Zadałem ci pytanie.
Vi, sprawdziliśmy ją. To specjalistka od uzyskiwania informacji. Chodzi o przesłuchania.
Sowojlo tu nie ma, jestem ja. Mów. Bana.
Spokojnie. Schwytaliśmy Banę w Dogtown. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, dla kogo pracuje. To wyszło podczas przesłuchania. Utrzymywałam go przy życiu. Podawałam leki. To, co potem się stało, to nie zależało ode mnie.
Suka kłamie. Vi, aktualizuje cel zadania. Zabij ją i przynieś biomonitor. Bez odbioru.
Ana? Ana.
No, co mówią twoi ludzie?
Brazylijczycy chcą cię zabić. Zgadnij, kto ma pociągnąć za spust.
Ale o czym my rozmawiamy? Mam dla was dane. Bądźmy profesjonalistami.
Nie ma żadnych nas. Przyjaciele Bany z agencji wynajęli mnie, żeby go znaleźć. Albo jego biomonitor.
Czekaj, wynajęli cię. Czyli jesteś najemnikiem. To, co zrobiłam, to była tylko moja praca. Na pewno to rozumiesz. Nie zabijaj mnie. Mam propozycję. Tylko mnie wysłuchaj.
Nie, też mam pracę do wykonania.
Nie strzelaj! Proszę, nie musisz tego robić. Po prostu weź biomonitor. Zostaw mnie, proszę.
Uzbrojony, niebezpieczny. Nie reaguje na próby kontaktu. Strzelać bez ostrzeżenia.
Biomonitor trzeba zniszczyć. Wiesz o tym.
Nie! Nie odwrócę głowy, nie tym razem!
Proszę cię.
O co chodzi?
Obecnie w Rio trwają rozmowy biznesowe między Brazylią a Sovoilem. Wiesz, co to oznacza?
Nie słuchaj go! Po prostu daj mi biomonitor. To i tak nie twoja sprawa.
Steven, mów. Co mają te rozmowy między Sovoilem a Brazylią do śmierci Bany?
Agencja celowo nie sprawdzała sygnału. Wiedzieli, że Bana wpadł w ręce Sovoilu, ale nie chcieli tego wiedzieć oficjalnie. To im nie na rękę. Przyznanie, że Sovoil zamordował naszego agenta, oznacza zerwanie rozmów biznesowych i wkurzenie ludzi, którzy nam nie odpuszczą.
Agencja? Pieprzyć ich! Bana został zamordowany, a te chciwe skurwysyny zamiatają to pod dywan? Żeby zarobić kasę?
Anna, co chcesz zrobić z danymi z biomonitora?
Przesłać do mediów i na całą agencję. Wszystkich nie uciszą. Jestem to winna Banie.
Biomonitor trzeba zniszczyć. Anna, teraz już chodzi tylko o nasze życie. Jemu nie pomożesz.
Prawdziwy z ciebie bohater. Ale nie bój się, wezmę wszystko na siebie. Będziesz miał to swoje życie, swoją malutką karierę.
Proszę, nie rób nic głupiego.
Wi, daj mi biomonitor. Wkurwimy kilku panów w garniturach.
Przepraszam, ale Steven ma rację. To byłoby dla was zbyt ryzykowne.
Nie! Nie zostawię tego tak. Nie zostawię! Tchórze!
Dzięki, Vi. Przesyłam ci pieniądze. Niedługo je dostaniesz.
Dzięki.
Wszystko załatwione? No i pięknie. Trochę się nam historia zaplątała, nie?
Trochę tak.
Ale podjąłeś słuszną decyzję. Rozsądek, a nie brawura, Vi. Zawsze to powtarzam. Leci przelew, kontrakt zamknięty.